Cześć wszystkim, tu Emil, pozdrawiam z Tokio. Dzisiaj chciałem powiedzieć nieco na temat robienia prawa jazdy w Japonii, ponieważ teraz właśnie próbuję sobie przerobić polskie prawo jazdy na to japońskie. Otóż pewnie jak wiecie, w Japonii nie można było jeździć z polskim prawem jazdy. Obecnie to się chyba już zmieniło i można jeździć z międzynarodowym prawem jazdy właśnie w Japonii. Tylko że to dotyczy osób, które przyjeżdżają tam na krótki okres. Jeśli ktoś przyjedzie na dłużej, mieszka ponad rok, to musi sobie wyrobić japońskie prawo jazdy. Na szczęście nie trzeba tego robić od początku. Wystarczy właśnie przerobić swoje polskie prawo jazdy na japońskie. I teraz właśnie próbuję tego dokonać. Proces ten nie jest aż tak skomplikowany. Poradziłem się znajomych oraz sprawdziłem w necie. Najpierw trzeba przetłumaczyć swoje polskie prawo jazdy na japoński. Nie trzeba iść do ambasady, żeby to zrobić. Trzeba iść do JAF, jest to Japan Automobile Federation. To jest takie biuro, które zajmuje się właśnie samochodami i jakimiś regulacjami dotyczącymi samochodów w Japonii. Nie wiem do końca, o co chodzi, whatever. Idzie się tam, płaci się 3000 jenów i tłumaczą ci na miejscu w ciągu 30 minut swoje prawo jazdy. Odwiedzając JAF warto zakupić sobie także książeczkę z zasadami ruchu drogowego w Japonii. Jest po angielsku Rules of the Road. Ponieważ na egzaminie jest oczywiście test pisemny, który jest bardzo prosty podobno, składa się z 10 pytań, a zamiana prawa jazdy polega na tym, że idzie się do ośrodka egzaminacyjnego, składa się wszystkie potrzebne dokumenty, właśnie tłumaczenie prawa jazdy, swoją kartę gaijina, zdjęcia i jakieś tam papiery. Jeśli wszystko jest w porządku, to masz test pisemny. Jeśli go zdasz, to prawdopodobnie, jeśli są miejsca, tego samego dnia będzie można zdawać praktyczny. Więc ja się wybieram niedługo, ale zanim to nastąpi, idę na szkolenie, ponieważ nigdy nie jeździłem samochodem w Japonii, <laughs> więc mogą mi się pomylić strony jezdni oraz jest dużo właśnie różnych pułapek, na które będą Was próbowali złapać egzaminatorzy, więc się zapisałem na lekcję, 2 godziny lekcję jeżdżenia po torze.
Jadę teraz do szkoły jazdy, aby wziąć 2 godziny lekcji prowadzenia samochodu na placu. Mam nadzieję, że nauczą mnie różnych trików i dowiem się tego, jak należy się przygotować do egzaminu praktycznego, do którego mam zamiar podejść bardzo, bardzo szybko. Większość szkół jazdy jest dość oddalona od stacji, więc ciężko się tam dostać, dlatego większość z nich posiada własne autobusiki i właśnie takim zaraz pojedziemy do szkoły. Okej, autobus już jedzie.
Już jesteśmy w szkole jazdy. Jest sporo ludzi, głównie młodych. Dużo studentów bierze kurs na prawo jazdy. Są moje kuponiki upewniające mnie do lekcji. Zaraz wbijamy do samochodu. Wygląda plac manewrowy oraz samochody dostępne w szkole. Prawdopodobnie przypominają to, co będzie na kursie. Chociaż podobno na kursie mogą być stare taksówki, więc nie wiem, czy to będą Hondy. Tutaj mamy Hondę. Zobaczymy, jaki model. Żeby było jasne, szkoła nie sponsorowała tego materiału. Honda Grace. Ok. Jedną z pierwszych rzeczy, jaką należy wykonać przed podejściem do egzaminu, jest sprawdzenie, czy przed samochodem i za samochodem i pod samochodem nie znajdują się żadne obiekty, które mogłyby nam zaszkodzić. Więc trzeba to sprawdzić. Inaczej oblejecie. Trzeba to sprawdzić w bardzo dokładny i dosadny sposób. Obejść samochód dookoła. Sprawdzamy. Ale cyrk. Wszyscy o tej samej godzinie zaczynają lekcję. Zobaczcie, wszyscy się zebrali, czekają przy swoich samochodzikach i zaraz wsiadają z instruktorem i będą ćwiczyć. Niektórzy pewnie będą na miasto, a niektórzy będą po placu jeździć. Ja będę jeździć po placu.
Zaraz będziemy na egzamin prawa jazdy. Najpierw szybkie śniadanko. Miso, rybka i micha ryżu. Nie było jasne, tak właśnie wygląda moje codzienne śniadanie. Nie żadne tam świństwo z kombini, tylko prawdziwe japońskie washoku. Rybka smażona, na przykład łosoś, micha ryżu, zupka miso przygotowana samemu, a umeboshi, kwaśne śliwki, no i natto, czyli coś, czego wielu obcokrajowców nienawidzi i wielu Japończyków nienawidzi, a ja uwielbiam i codziennie jem jedną paczkę, nie wiem, dla mnie smakuje jak kawa. Jest okej. Aha, to jest sfermentowana fasola, jeśli ktoś nie wie. No, sprawdźmy jeszcze trochę internetów. Dobra, to pakujemy się. Będzie długi dzień w ośrodku egzaminacyjnym. Paszport. Rules of the road.
Wszystkie papiery, dokumenty. Mam nadzieję, że to wszystko jest, niczego nie zapomniałem. Of course. Podobno na egzamin trzeba się ładnie ubrać, czyli jak do pracy. Koszulka i spodnie od garnituru. Godziny szczytu, poranek 7. Zobaczcie, jakie tłumy na peronie. Zasuwają do pracy. Ja na szczęście jadę na północ, a wszyscy jadą na południe do Tokio. Więc może nie będzie takiego tłoku.
危ないですから黄色い線までお下がりください。
Dotarłem już na miejsce do ośrodka egzaminacyjnego. Strasznie dużo obcokrajowców. Nie wiem, czy dzisiaj uda mi się wbić na praktyczny. Jesteśmy na rejestracji. Dostaje się numerek. Driver's driving license. Czekam na naszą kolej. Po pisemnym, jeśli go nie obleję, będę mógł zdawać praktyczny. No już jestem po złożeniu dokumentów w ośrodku egzaminacyjnym. A bardzo sprawnie to idzie, wszyscy są bardzo pomocni i mili, jak czegoś brakuje, to tłumaczą i pomagają. Teraz próbuję coś zjeść przed egzaminem, ale strasznie hałasują obok. Patrzcie. Sprzątają w parku. Ech. No nic, no trzeba sobie jakoś radzić, potem egzamin pisemny i praktyczny. A na lunch tonkatsu don z sieciówki Hotto Motto. Tanio, nie wiem czy smacznie, zaraz zobaczymy. Generalnie egzamin praktyczny wygląda tak, że po prostu się jedzie po wyznaczonym kursie, właściwie trasie, która jest już wyznaczona, pewna, nie ma żadnych niespodzianek. I najlepsze jest to, że można zwiedzić plac manewrowy przed egzaminem. Wbijamy w takim razie na plac. Dostałem mapkę trasy, jaką dzisiaj mam przebyć i mam zamiar po prostu się przespacerować. Tak wygląda auto, w którym będzie się zdawał egzamin. Podobno są to stare taksówki. Patrzmy. Toyotka, no proszę. Oldschoolowa Toyotka. Wygląda całkiem fajnie. Ciekawe, jak to się prowadzi. Toyota Deluxe Comfort. No zobaczymy. Numer 3. Tu już mniej więcej prawy kierunkowskaz. Zaczynam się zbliżać do prawej strony. Widzicie, każdy róg jest oznaczony numerkiem. Ten numerek będzie podawał egzaminator w trakcie egzaminu. Tak wygląda plac.
Jest nawet przejazd kolejowy, na którym trzeba się zatrzymać, otworzyć okno, przejechać z otwartym oknem, żeby słyszeć, czy jedzie pociąg. Tu pierwsze wyzwanie, czyli tak zwane kranku, czyli bardzo ostre skręty 90 stopni. Trzeba je pokonać bez walenia w barierki. To generalnie jest bardzo proste, tylko trzeba po prostu wyczuć samochód. Tak, przejeżdżamy. Tak wygląda cały budynek egzaminacyjny. Tak wygląda miejsce do parkowania, ale obcokrajowcy nie muszą robić parkowania w trakcie egzaminu. Po prostu przejeżdżają po wyznaczonej trasie. Jeśli nie popełnią zbyt dużo błędów, to zdają. Będzie kolejna przeszkoda, czyli SK, czyli slalomik. Wjeżdżamy w ten sposób. Trzeba pokonać taki nietrudny slalom i nie uderzyć w krawężnik. O, przeszedłem całą trasę. Chyba już ją zapamiętałem, strasznie gorąco. A generalnie po prostu trzeba zrobić to, co instruktor sobie zażyczy. Trzeba się dużo rozglądać na boki, lusterka boczne, tylnie, duży ruch głową, żeby spojrzeć za siebie. Muszą być to wyraźne ruchy, żeby instruktor, egzaminator zauważył, że się rozglądacie, bo to jest najważniejsze na tym egzaminie. Oni właśnie głównie chyba to sprawdzają. Uff, to był długi dzień w ośrodku egzaminacyjnym. Najpierw przechodzi się proste badanie wzroku, a potem jest egzamin pisemny, który można zdawać po angielsku. Składa się z 10 banalnych pytań, typu czy na czerwonym świetle można skręcać w prawo. Tak, takie są pytania. Więc generalnie formalność. Potem jest egzamin praktyczny. Egzamin praktyczny na tym torze, na którym pokazałem, polega na tym, że trzeba przejechać po tym wyznaczonym kursie, wyznaczonej trasie i zrobić to bezbłędnie, a głównie zwracają uwagę na to, czy się rozglądasz przy zmienianiu pasa, przy skręcaniu i głównie to jest oceniane i za to można oblać. Ciężko jest to ogarnąć bez chociaż jednej lub dwóch lekcji w jakiejś szkole jazdy. Dużo osób właśnie oblewa wtedy, ponieważ nie wie, na co zwracają uwagę Japończycy. A jeśli się przygotujesz, to tadam! Zdajesz prawo jazdy! Mam japońskie prawo jazdy. Oczywiście nie pokażę tego, są moje dane osobowe. <laughs> Tak, mam prawo jazdy. Udało mi się za pierwszym razem je zdać.
Jestem niesamowicie z siebie dumny, zadowolony i szczęśliwy. Teraz będę mógł wypożyczyć sobie auto i jeździć po Japonii, albo nawet kiedyś kupić własny samochód w Japonii. Jeśli macie jakieś pytanie na temat tego, jak się zdaje prawo jazdy w Japonii, a jeśli jesteś Polakiem, który tu mieszka i potrzebuje rady, napisz w komentarzach, postaram się pomóc, wytłumaczyć, ale generalnie to nie jest nic tak skomplikowanego. Da się to zrobić. Za pierwszym razem też da się to zrobić. Na pewno warto, jeśli ktoś tutaj mieszka dłużej. Dziękuję i do następnego odcinka. Może jakiś drive trip niedługo?